Dziedzictwo grzechu pierworodnego jest tak silne, że dotyka nas wszystkich. Zgrzeszył Adam, a konsekwencje jego grzechu ponosimy wszyscy, którzy od Adama pochodzimy. Ale jak nas uczy święty Paweł, gdzie się wzmógł grzech, tam jeszcze bardziej rozlała się łaska. Zasługi posłuszeństwa Jezusa, wiernemu Ojcu aż do końca, aż do tajemnicy krzyża, przynosi nam łaskę od Boga, która przekracza siły grzechu, daje nam łaskę nowego życia. Jezus nas dzisiaj zachęca do postawy czujności. To nie jest tylko postawa zarezerwowana na Adwent. Cały czas żyjemy w czasie oczekiwania na przyjście ponowne Pana. Jezus nas zachęca, byśmy byli gotowi, jak słudzy, którzy czuwają i są gotowi otworzyć i wprowadzić swego Pana wracającego do domu. Prośmy Chrystusa za wstawiennictwem świętego Ojca naszego Benedykta, byśmy byli wierni Bogu w swoim czuwaniu, w swoim nieustannym oczekiwaniu Jego przyjścia.